Cześć, witajcie w kolejnym nagraniu ze skrzypkowego kalendarza adwentowego na kanale Skrzypek z poddasza. Dzisiaj widzimy się w czymś, co jest moją coroczną tradycją. Wydaje mi się, że nagrywam to czwarty, może piąty raz, musiałabym to <laughs> sprawdzić. Ale od samego początku, kiedy podejmowałam jakiekolwiek próby nagrywania na YouTube, ten format był jego częścią, chociaż te pytania są takie nie jakoś bardzo spektakularne, ale od kiedy go ten raz nagrałam, to już taka moja grudniowa tradycja, że on się pojawia. Wiem, że część osób decyduje się na to nagranie jeszcze w listopadzie. Ja to robię w grudniu. I też w tym roku zauważyłam, że u wielu osób pojawiają się inne pytania niż w tej mojej wersji. Ale ja się trzymam tej pierwszej, z której skorzystałam, więc skąd te różnice nie wiem, ale to jest trochę tak jak z głuchym telefonem, bo widzę, że te tagi bardzo często się zmieniają. Każdy trochę w inny sposób pytanie interpretuje, trochę je skraca, trochę je zmienia i później powstają z tego zupełnie nowe rzeczy. Może po prostu też były dwie wersje, nie mam pojęcia. Ja przechodzę do tej mojej i zaraz odpowiem Wam i sobie na te pytania, które są tam zawarte. I w ogóle co roku nagrywam też w tym swetrze, to jest kolejny element tradycji. Już teraz o wiele rzadziej go noszę, ale bardzo go wtedy lubiłam, wciąż go lubię. Po prostu mam inne <laughs> swetry. No zapamiętajcie, to jest też element tutaj ważnej tradycji YouTube'owej. I jedziemy od pytania, jaką książkę zaczęłam w tym roku, nie skończyłam, a chciałabym. I takich książek jest trochę, nie jest ich bardzo dużo. Na pewno nie skończę żadnej z nich w tym roku. Pierwszą, taką najważniejszą jest Lód Dukaja i myślę, że znowu podejmę kolejną próbę na początku przyszłego roku, żeby przez tę cegłę przejść, bo no jest to kawał ogromnej i kawał bardzo ciekawej literatury, którą na pewno chciałabym poznać. I myślę, że bardzo ją docenię już po przeczytaniu. Na ten moment bardzo doceniam, a przeczytałam jakieś 200 stron z 1000.
Więc to na pewno jest to. Teraz taką książką, o której zapomniałam, a którą zaczęłam na początku roku, bo chciałam ją przeczytać przed filmem, były Głosy kobiet. I no dajcie znać, czy czytaliście, czy oglądaliście film. Kojarzy mi się, że Kin miała kiedyś materiał na ten temat, ale to było dość dawno i nie pamiętam, co tam dokładnie mówiła. Miałam problem z wgryzieniem się w tę formę, bo chociaż ta książka jest bardzo krótka, to jakoś trudno mi się ją czytało. Film widziałam i rozumiem jego zamysł, ale nie uważam, żeby to było coś bardzo koniecznego do zobaczenia. Nie pamiętam teraz dokładnie, jakie miałam zastrzeżenia, ale jest okej, ale nie był czymś tak dużym, jak myślałam, że może być. Więc to jest na pewno ta książka. I jest jeszcze jedna książka, o której nigdy wam tu nie mówiłam i nie wiem, czy powiedzieć, bo no to jest bardzo trudny temat i też z tego powodu tej książki wtedy nie przeczytałam, bo temat nagle zaczął być głośny. Ja ją zamówiłam jeszcze przed tym, jak zaczęło się o tej sprawie tyle mówić, akurat w tamtym okresie roku. I też nie chciałam o niej tutaj za bardzo opowiadać wtedy i nie chciałam nakręcać niepotrzebnych tematów. Nie pamiętam jej tytułu w tym momencie, ale możecie zobaczyć, dotyczy ona problemów związanych z przeróżnymi nadużyciami, jeżeli chodzi o Kościół. Natomiast to, co jest bardzo dobrego w tej książce, ja tak przeczytałam, nie wiem, 1/3 jej, to to, że ona faktycznie koncentruje się bardzo na osobach, które doznały tej krzywdy i jakie konsekwencje były w ich życiu tego i jak bardzo społecznie jest trudno takim osobom i to jest w sumie najstraszniejsze, bo często się mówi, dlaczego ktoś nie zgłasza przemocy, której doświadczył, czy dużo poważniejszych spraw. Dlatego, że żeby wywalczyć sobie chociażby to, żeby ktoś ci uwierzył, a żeby potem przejść jakikolwiek proces i w jakikolwiek sposób wygrać w dużym cudzysłowie, jest bardzo trudno i niestety każde przyznanie się do przyznanie się, jak to w ogóle brzmi, ktoś ci robi krzywdę, to się musisz do czegoś przyznawać, ale każde powiedzenie o czymś takim głośno wiąże się z szeregiem konsekwencji dla tej osoby, która doświadczyła krzywdy i to jest taki absurd, że ja abstrahuję od tej konkretnej sytuacji, ale w ogóle przeraża mnie to w dzisiejszym świecie bardzo. Ja wiem, że może niektórzy powiedzą, że czasami są jakieś fałszywe oskarżenia. Oczywiście one mogą być zawsze, ale wciąż uważam, że w większości przypadków to, ile się traci opowiadając o czymś takim głośno, jest tak dużą ceną, że mało kto chciałby ją ponosić, nawet jeżeli miałby w dużym cudzysłowie cokolwiek zyskać.
I znowu mówię, abstrahuję od tej konkretnej sytuacji, ale tak, ta książka oddaje to miejsce osobom, które doświadczyły krzywd i pozwala im w jakikolwiek sposób się wypowiedzieć i no nie powiem, że znaleźć sprawiedliwość, bo to jest za duże słowo, ale przynajmniej przez chwilę poczuć, że ktoś was słucha i traktuje poważnie w tym wszystkim. Na pewno opowiem wam więcej, kiedy ją skończę. <laughs> Znowu poruszam jakieś tutaj trudne tematy w tym czasie, ale wydaje mi się, że jest to wartościowa lektura. Nawet jeżeli nie wszystko mi się podoba, bo nie wszystkie zabiegi narracyjne jako reportażu, jako takim do mnie przemawiały, ale ma też ona obszerną bibliografię i jest pod wieloma względami rzetelna w moim odczuciu, więc tak o niej wam wspominam, <laughs> jakbyście mieli teraz ochotę sobie ją poczytać. To tak, te trzy książki przyszły mi do głowy, jeżeli chodzi o to, co bym chciała dokończyć. Książka, która przenosi mnie z czasu jesiennego w zimowy, za każdym razem jest to inna książka. W tym roku będzie to książka Uwierz w Mikołaja Magdaleny Witkiewicz, książka, którą otwierałam w zeszłym roku. W tych grudniowych odcinkach możecie sobie zobaczyć. Jeśli się nie mylę, w tym momencie jest w kinach film na jej podstawie. I w ogóle pierwotny plan miałam taki, żeby przeczytać ją i obejrzeć film, ale szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o takie świąteczne filmy romantyczne, to chodzenie do kina na takie rzeczy jakoś nigdy do mnie nie przemawiało, zwłaszcza jeżeli chodzi o kino polskie, to już w ogóle raczej wolę coś takiego obejrzeć w domu, w telewizji. No ale to pewnie będzie w przyszłym roku, więc nie wiem. Miałam wstępny plan, że poznam książkę, będę jej chyba słuchać w audio w ogóle. I poznam książkę i później zdecyduję się na seans. Ale no po pierwsze ja na razie jestem chora. Moja mama prawie do świąt też nie będzie mogła wychodzić nigdzie, więc myślałam, że może ją zabiorę do kina. No ale na razie okoliczności kompletnie temu nie sprzyjają i też nie wiem. Nie wiem, czy warto. Może tak, może nie. Dajcie znać, jeżeli oglądaliście ten film i co sądzicie. Też nie jestem pewna, czy to jest ten rodzaj historii, który będę chciała poznać książkę i zaraz obejrzeć film. Myślę, że niekoniecznie i nie wiem, po co się o tym rozgaduję. Tak, to będzie ta książka, która przeniesie mnie w okołoświąteczny czas. A z takich, które chciałabym czytać, o których już Wam wspominałam, to są te opowiadania różnych takich klasycznych bardziej autorów. Ale tę książkę wciąż muszę znaleźć, żeby ją przeczytać, więc to jeszcze chwilę potrwa. Ale tak, te opowiadania też chciałabym sobie podczytywać. I nie wiem, czy coś więcej, bo tak szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o te literackie klimaty świąteczne, to na razie zupełnie nie mam ochoty na nic takiego. Może to się zmieni w ciągu grudnia, może bliżej świąt faktycznie będę miała ochotę sięgnąć po coś bardziej w temacie świątecznym, ale no to się wszystko okaże i zobaczymy. Nie mam presji, nie mam parcia na nic zimowego. Taka książka, którą odkładam co roku, to jest Dziecko śniegu. Może się uda, może się nie uda.
I jeszcze jedno, tak super, nie chcę nic czytać, ale Wam wymienię <laughs> dziesiątki książek. Szkarłatny płatek i biały to jest coś, co bardzo bym chciała przeczytać w tym sezonie około zimowo-świątecznym, ale też nie jestem pewna, czy to będzie w ogóle grudzień, czy to może będzie początek przyszłego roku, czy może w ogóle jeszcze inny termin. Nie przywiązuję się do tego planu i do tej myśli, więc zobaczymy po prostu, jak będzie. Czy jest jakaś premiera, na którą wciąż czekam? Jeżeli chodzi o grudzień, to nie mam pojęcia, co teraz będzie wychodziło, bo też ja do tych premier mam taki stosunek, że czasami się tym interesuję, ale nie jakoś bardzo na bieżąco. Musiałam przerwać pół zdania, nie wiem, gdzie skończyłam, ale byliśmy przy premierach, na które czekam. I te premiery już chyba miały miejsce pod koniec listopada, tak mi się wydaje. Są to dwa wznowienia, w sumie same wznowienia, na dobrą sprawę. Jest to Historia czytania Manguela, książka, którą bardzo chcę przeczytać i no pilnie chciałabym ją mieć i przeczytać. Jest to wznowienie Susanny Clarke, autorki Piranesi. Jestem po krótkiej przerwie technicznej i już myślałam, że nie skończę tego nagrania, ale kontynuujmy, mimo tego, że okoliczności stały się bardzo niesprzyjające. Chciałam powiedzieć jeszcze o książkach Stephena Kinga, które też mają wznowienia. I jest to Instytut i Baśniowa opowieść, jeśli się nie mylę. Akurat żadnej z nich nie mam, więc też myślę, że to jest dobra okazja, żeby się nimi zainteresować i moja lista potencjalnych prezentów dla samej siebie właśnie rośnie w tym momencie i tak na pewno, no te dwie pierwsze na pewno będę chciała kupić albo poprosić jakiegoś Mikołaja o którąś z tych książek. I te dwie następne prędzej czy później pewnie też, ale lepiej prędzej, bo to są jakieś edycje limitowane, więc pewnie nie będą dostępne tak długo, jak bym chciała, żeby były. A czy są jakieś takie typowe premiery, nowości, to nie mam pojęcia. W ogóle kojarzy mi się, że w grudniu raczej nie ma tego zbyt wiele i że są to głównie jakieś książki okołoświąteczne. Wiem jeszcze co. Jeżeli chodzi o świąteczne, to opowieść wigilijna z ilustracjami Lisy Aisato. To na pewno będę chciała to mieć prędzej czy później, bo to jest piękna rzecz kolekcjonersko i te ilustracje zawsze chwytają mnie w jakiś sposób za serce, więc tą książką na pewno będę się chciała zainteresować. Czy którąś z tych pozycji realnie kupię w najbliższym czasie, nie wiem, bo mam dużo wydatków, a mało pieniędzy po prostu, ale gdzieś będą na pewno na mojej wirtualnej, umysłowej liście. Nie wiem, co powiedziałam, ale wiecie, co mam na myśli, mam nadzieję. W sensie, że będą na liście w moim umyśle albo na jakiejś realnej, którą zacznę w końcu sobie spisywać, bo taką moją listą jest na pewno ten kanał, a poza tym czas by było jakoś się zabrać za katalogowanie książek. Jakie książki chciałabym przeczytać jeszcze w tym roku i przygotowałam tutaj 3 pozycje, bo co do każdej z nich mam jakieś oczekiwania i chciałabym, żeby każda z tych książek mi się spodobała.
Pierwszą z nich są Cudowne lata Valerie Perrin. Jak może pamiętacie, Życie Violet bardzo mi się podobało, a obejrzałam wywiad w międzyczasie z autorką. W ogóle chciałam jechać na spotkanie autorskie z nią do Warszawy. I całe szczęście, że nie pojechałam, bo to spotkanie było odwołane w ostatniej chwili, bo samolot się spóźnił, coś tam się wydarzyło, więc bardzo dobrze, że nie pojechałam, a miałam przez chwilę taki zamysł. No i obejrzałam wywiad jakiś, który wcześniej był przeprowadzony z autorką online i to, co usłyszałam o tej książce, sprawiło, że jeszcze bardziej jestem jej ciekawa i sądzę, że może jeszcze bardziej pod wieloma względami do mnie trafić, jeszcze bardziej niż Życie Violet, bo mamy tutaj trójkę dorastających bohaterów, motyw przyjaźni i motywy muzyczne. Więc to wszystko bardzo mnie zachęciło i chciałabym tę książkę jeszcze w tym roku przeczytać. Drugą książką są Bogowie Tanga, książka, która ciekawi mnie już od premiery, czyli nie wiem, czy w zeszłym roku miała premierę, czy 2 lata temu. W zeszłym roku było wznowienie, bo w ogóle wyszła ona, pierwsza edycja wyszła w 2017. Oprócz tego, że jest to jakiś motyw skrzypiec i motyw tanga, nie wiem wiele więcej, ale mam dobre przeczucia i dlatego chciałabym po tę książkę jeszcze w tym końcoworocznym czasie sięgnąć. No i Fakty muszą zatańczyć Mariusza Szczygła, coś na co bardzo czekałam i coś, co wciąż mocno mnie ciekawi. Też miałam iść na spotkanie autorskie przy okazji gdańskich targów książki, na które wcale nie dotarłam ostatecznie, więc brawo dla mnie. Ale to nie był dobry moment po prostu i no niestety przegapiłam to spotkanie, ale ta książka ciekawi mnie przeraźliwie mocno. Czy myślę, że jakaś książka, którą przeczytam w tym roku, ma jeszcze szansę stać się moją ulubioną? I szczerze mówiąc bardzo, bardzo bym chciała, bo tak jak zeszły rok był dla mnie takim rokiem, w którym naprawdę trafiłam na bardzo wiele tytułów, które były takie moje, które bardzo do mnie trafiły i no część z nich zostanie ze mną na dłużej, tak sądzę. Tak ten rok jest fatalny pod tym względem i jeżeli będę robić jakieś podsumowania na początku przyszłego, to będzie bardzo trudne i jest naprawdę niewiele książek, które tak mocno mnie uderzyły i które sądzę, że zostaną ze mną na dłużej. Jest kilka tytułów, które uważam za bardzo dobre i też zrobię dla nich jakąś kategorię po prostu, bo w sumie tych dobrych książek było sporo, ale sporo czytałam też takich bzdurek, bo tego <laughs> potrzebowałam. Sporo czytałam książek, które były ciekawe, ale po prostu no, nie spełniały tego warunku bycia moją książką i to jest coś, co mnie męczy. Jeżeli macie jakieś takie tytuły, które jeszcze sądzicie, że fajnie by było, jakbym przeczytała, może niekoniecznie teraz, ale w ogóle to oczywiście jestem otwarta na wasze propozycje, bo no chciałabym te książki dobierać dla siebie lepiej. I przechodząc do tego ostatniego z pytań, czyli jakie mam plany na przyszły rok, To chciałabym właśnie inaczej podchodzić trochę do czytania, to znaczy czytać więcej tego, co sądzę, że może mi się bardzo spodobać, bo ja często sięgam po książki z ciekawości, często czytam jakieś rzeczy, żeby sprawdzić, o co chodzi w ich fenomenie, albo po prostu, no, kieruje mną czasami taka, nie powiem, że niezdrowa ciekawość, ale taka ciekawość, która no, pcha mnie w kierunku książek, które niekoniecznie są najlepszym wyborem dla mnie. A druga sprawa jest taka, że w tym roku brałam udział w wielu akcjach czytelniczych i uważam, że akcje czytelnicze to jest coś super, ale sądzę, że to jest coś super przede wszystkim dla osób, które potrzebują tej motywacji zewnętrznej i czasami biorę udział w jakiejś akcji, żeby kogoś wesprzeć, żeby zaznaczyć tę obecność, żeby pomóc minimalnie też w danej akcji. I na przykład Azjatycki Miesiąc jest świetną akcją na kanale Subiektywnie i myślę, że symbolicznie wciąż będę brała udział w nim, ale nie chcę się blokować tak, jak to było do tej pory, bo czasami jest tak, że zaczyna się jakaś akcja i ja zostawiam te książki, które czytam w danym momencie i szukam czegoś pod akcję, żeby, no właśnie, żeby wziąć w czymś udział, żeby kogoś wesprzeć i no też sięgam po książki, które mnie interesują, ale zauważyłam, że bardzo mnie to blokuje i tak samo tworzenie materiałów jakichś, które wymyślę sobie, okej, to o tych trzech książkach opowiem w tym danym jednym nagraniu i później to się przeciąga czasem bardzo długo i zmuszam się do tego czytania po to tylko, żeby coś skończyć, żeby nagrać jakiś materiał, żeby właśnie wziąć w czymś udział. No i to jest słabe. Sama planuję jedną rzecz, o której dowiecie się w najbliższych dniach i to, czy ona wypali, czy nie, to się okaże, ale to by była taka rzecz, w której chciałabym <laughs> brać udział, bo chciałabym ją organizować, więc to zależy od Was, czy to się uda. Ale no na pewno chciałabym spokojniej do tego podchodzić i skupiać się naprawdę na czytaniu tego, na co mam ochotę w danym momencie i co ma potencjał spodobania mi się bardziej, bo czuję, że sama tą presję na siebie nakładam, to nie jest, wiecie, <laughs> nikt mi nie każe niczego czytać, ani nie mam żadnych zobowiązań książkowych, chyba że pracuję nad jakimś tekstem, ale no czytanie na kanał, czytanie i opowiadanie tutaj trochę miesza mi w życiu czytelniczym w takim sensie, no że chcę Wam opowiadać o czymś ciekawym, równocześnie chcę czytać ciekawe rzeczy dla mnie i wiem, że to się może łączyć, ale no zagubiłam się gdzieś w tych swoich wyborach czytelniczych, no i jestem z nich bardzo niezadowolona, mimo tego, że liczbowo prawdopodobnie przeczytam więcej niż w zeszłym roku, tak tej jakości jest w tych książkach za mało. Nawet nie tyle jakości, bo rozczarowań też nie było specjalnych, Ale brakuje właśnie tych takich bardzo mocnych punktów, które trafiają do mnie. Wybaczcie, moje zatoki niestety utrudniają mi mówienie. Jeżeli chodzi o inne plany, nie będę robiła w tym roku planu na książki, które chcę przeczytać w przyszłym roku, bo nie sprawdza się to u mnie. Nigdy się nie sprawdzało i tylko generuje znowu jakąś presję, jakieś wyrzuty sumienia i tego nie chcę. I też jeżeli chodzi o śledzenie nowości, to też mam pewien pomysł, który mam nadzieję, że uda mi się realizować, jeżeli chodzi o treści na kanale. To by był zupełnie nowy format. Mam nadzieję, że Wam się też spodoba i że uda się jakoś go zrobić sensownie. I myślę, że mógłby pomóc on też w selekcjonowaniu tych treści, które się pojawiają na bieżąco, które są potencjalnie ciekawe, o których warto pamiętać i które może warto przeczytać w niedługim czasie, ale też żeby nie robić tej presji, że o nie, jest teraz ta premiera i trzeba ją poznać jak najszybciej, bo tak, bo nie trzeba, bo nikt nas nie goni i książki są dla nas, nie my dla książek. I trochę ten świat internetowy generuje coś takiego. Niektórzy są na to mniej odporni, niektórzy bardziej. Ja jestem raczej, niby jestem odporna, ale ta podświadomość czasami mnie męczy, że teraz powinnam może czytać to i to, a nie to, na co mam ochotę. No bez sensu, kompletnie bez sensu, więc to na pewno chciałabym zmienić, pozbyć się tej presji znowu i czytać dla siebie, czytać dla swojego rozwoju i swojej przyjemności. No i mądrzej kupować. Mimo tego, że naprawdę też starałam się, tak różne takie promocje, różne momenty zaczęły mnie gubić. Początek roku był bardzo dobry, potem zaczęło się robić gorzej, co jeszcze zobaczycie w book haulach, chociaż ten ostatni mi się podobał. Ostatni, który zobaczycie pewnie za jakieś 2 tygodnie, bo będzie gdzieś tu w międzyczasie. Ale na pewno też chciałabym mocniej selekcjonować to, co kupuję. No i wyczytywać to, co mam, bo mam mnóstwo książek, o których zdążyłam zapomnieć i do których warto się dokopać i po które warto sięgać, no bo mnóstwo wartościowych książek wyszło dawno temu i są gdzieś tam w czeluściach półek i w czeluściach domu i chcę po nie sięgać. Na pewno chcę też kontynuować słuchanie audiobooków. Ostatnio ratują mi życie, bo mało miałam czasu na to fizyczne czytanie oczami, więc audiobooki zdecydowanie jak najbardziej tak. Więc podsumowując, nie dawać się presji czytelniczej, kupować mądrzej i wyczytywać półki. To są takie 3 rzeczy, które bardzo chciałabym wdrażać w swoje życie tutaj, swoje życie czytelnicze. I to chyba by było ostatnie pytanie. Dawajcie znać, jakie są wasze plany, jakie są wasze Przemyślenia w związku z tymi rzeczami, o których Wam opowiadałam. Zaraz przejdziemy do losowania cytatu od naszego przyjaciela sztucznej <laughs> inteligencji. Niestety jeszcze ich nie spakowałam i tak leżą i je biorę z podłogi, więc tego nie widzicie. Najpiękniejsze historie zaczynają się od odwagi, by coś zmienić. Życzę Wam i sobie tej odwagi. Myślę, że wiele rzeczy powinnam zmienić i chciałabym zmienić, tylko nie wiem, jak je zmienić na lepsze. Więc oby się to wszystko wyklarowało w najbliższym czasie. Życzę Wam miłego wieczoru, miłego dnia, miłego tygodnia. Widzimy się jutro o 20:15 w tym samym miejscu, o tym samym czasie. Do zobaczenia, do jutra. Pa, pa.